Hej, witajcie w nowym filmie. Ponieważ regularnie prosicie nas o straszne filmy, postanowiliśmy zrobić kolejny. Dzisiaj pokażemy wam straszne stworzenia, przerażające duchy i niewytłumaczalne momenty, które mogą przyprawić was o gęsią skórkę. Jeśli nie lubisz strasznych filmów, nie oglądaj tego filmu lub zajrzyj do komentarzy. Zostaliście ostrzeżeni. Jesteście nowi na tym kanale? Upewnijcie się, że zasubskrybowaliście, kliknęliście w dzwoneczek i zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę. Numer dziesięć. Poniższa historia pochodzi od użytkownika Reddit o nazwie Sir Squid, w której twierdzi, że kiedy jest w nocy w łóżku, regularnie słyszy kroki na pierwszym piętrze. Za każdym razem, gdy decyduje się spojrzeć na dół, znajduje kilka przedmiotów, które spadły z szafki. Początkowo nic o tym nie myślał, ale kiedy zdarzało się to coraz częściej, postanowił zamontować kamerę. To, co znalazł w następnym tygodniu, było dość przerażające. Ulubione krzesło mężczyzny stojące w salonie zaczęło kołysać się w przód i w tył znikąd. Ale kamera uchwyciła jeszcze więcej upiornej aktywności. Po chwili rzeczywiście przedmioty z szafki spadają na dywan. Reakcje ludzi na Reddicie są dość zróżnicowane. Niektórzy uważają, że wentylator powoduje poruszanie się krzesła, podczas gdy inni wierzą, że jest to faktycznie dzieło ducha. Numer dziewięć. Poniższe wideo z rzekomą obserwacją ducha pochodzi podobno z Filipin. Niestety nie udało mi się znaleźć oryginalnego wideo, więc nie mam pojęcia, czy ten klip jest prawdziwy, czy nie. Kiedy analizujemy wideo, widzimy zbliżającego się kogoś, kto wydaje się przechodzić przez zamkniętą bramę. Trudno to dostrzec, ale wiele osób od razu uwierzyło, że jest to duch, bo jak inaczej można wytłumaczyć, że postać przechodzi przez zamkniętą bramę. Kilka osób twierdzi, że możliwe jest, że postać wspięła się przez bramę, ale trudno to zobaczyć, ponieważ nagranie jest słabej jakości. W pewnym momencie postać zbliża się do kamery i widać, że jest to prawdopodobnie mężczyzna ubrany w szorty. Pozostaje jednak niewyjaśnione, jak udało mu się przejść przez bramę. Jak myślicie? Co tu się dzieje? Daj mi znać w komentarzach. Numer osiem. The Clown Motel został założony w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku i znajduje się w Tonopah, małym miasteczku w amerykańskim stanie Nevada. Jak sama nazwa wskazuje, motel jest pełen lalek przypominających klaunów. Mówi się, że jest ich ponad dwa tysiące, a jedna z nich jest nie tylko największa, ale i najstraszniejsza. Wielu pracowników, którzy pracują w motelu, twierdzi, że widziało poruszającego się klauna. W pobliżu motelu znajduje się stary cmentarz, który został utworzony w tysiąc dziewięćsetnym roku, aby pochować ponad trzysta osób, które podobno zginęły w wyniku tajemniczej zarazy w Tonopah. Uważa się więc, że złe duchy przeniosły się do motelu, aby straszyć gości. Krążą również opowieści, że klucze do pokoi znikają, a w nocy słychać głosy. Kanał YouTube Paranormal Voyages postanowił zatrzymać się w motelu na kilka nocy i próbował porozumieć się z klaunem, aby zmusić go do ruchu. Jednak tej nocy niewiele się wydarzyło, ale kiedy już wszystko pakowali z powrotem, jedyna kamera, która pozostała włączona, uchwyciła to.
Need my help, Jonathan? You know what? I don't have a connection.
No,
I don't have a.
Oh, his hand just moved.
Wszyscy są zszokowani, że klaun poruszył ręką, ale to nie wszystko, bo zobaczcie, co dzieje się dalej.
It's down. It just moved. I just watched. Whoa. Whoa.
What happened there?
<laughs> Both hands fell.
Czy to może być dowód na to, że klaun jest paranormalny? Co o tym sądzicie? Numer siedem. Mężczyźni z kanału YouTube Exploring Abandoned Mines byli w Meksyku w lutym dwa tysiące dziewiętnastego roku, badając opuszczoną kopalnię o głębokości pięćdziesięciu jeden metrów. Po tym, jak jeden z nich decyduje się zejść w dół przez szyb kopalniany, w pewnym momencie lina zaczyna się plątać. Z brzmienia jego głosu słychać, że jest to dla niego bardzo przerażające.
Oh, they're going down fast.
Jeśli to nie jest wystarczająco przerażające, na głębokości trzydziestu ośmiu metrów nagle słyszy głos mówiący och, a następnie dziwny, syczący dźwięk.
Oh, what was that?
Wiele osób w komentarzach dyskutuje, co to mogło być. Niektórzy uważają, że był to odgłos skrobania liny po skalnej ścianie. Inni uważają, że było to zwierzę lub nawet duch. Jak myślicie, co słyszał? Dajcie mi znać w komentarzach. Numer sześć. Kiedy natknąłem się na poniższe zdjęcie przerażającej istoty z długimi ramionami i małą białą twarzą, pomyślałem, że wygląda to dość przerażająco. Zacząłem więc badać sprawę i znalazłem filmik, na którym widzimy stworzenie to idące ulicą. Na szczęście nie jest to prawdziwe stworzenie, ale kostium, który został wykonany przez kanał YouTube General Tampon. Kostium ten został rzekomo stworzony specjalnie na Halloween, aby przestraszyć ludzi. Mówi się, że jest on inspirowany stworzeniami zwanymi seksisami z filmu fantasy Czarny Kryształ z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku. W tym filmie idą na ulicę, aby przestraszyć ludzi i wykonali dobrą robotę. Wyobraźcie sobie, że natknęlibyście się na to coś w nocy. Numer pięć. Następny youtuber o imieniu Ehab Kwasmejach pochodzi z Jordanii, kraju na Środkowym Wschodzie i jest znany z opuszczonych miejsc, które eksploruje. W filmie, który wrzucił w czerwcu dwa tysiące dziewiętnastego roku, eksploruje stary budynek gdzieś pod ziemią po tym, jak usłyszał, że dzieją się tu paranormalne rzeczy. Mówi się, że w budynku kręci się Djinn. Djinn według Koranu to nadprzyrodzona, niewidzialna istota, która może przybrać postać człowieka. Po pewnym czasie chodzenia po okolicy zaczyna coraz szybciej zaglądać do opuszczonych pomieszczeń, ponieważ ma wrażenie, że jest śledzone. I poczucie to jest słuszne, bo kiedy znajduje się w jednym z pomieszczeń z lustrem na ścianie, nagle dostrzega coś za sobą. I jak tylko to się dzieje, wypowiada jakieś arabskie słowa, które sprawiają, że Djinn znika ponownie i zostawia go w spokoju. Według mnie zdecydowanie bardzo przerażające doświadczenie. Numer cztery.
Poniższy film został przesłany przez użytkownika Facebook o nazwie Shy Unique Legacy i akcja ma miejsce w pobliżu lasu w amerykańskim stanie Floryda. Kiedy osoba ta prowadziła transmisję na żywo na Facebooku, w pewnym momencie zauważyła dziwne ruchy na zewnątrz w pobliżu drzew. Po chwili próbuje dodać sobie odwagi i postanawia otworzyć drzwi, aby się przyjrzeć. To, co zobaczyła, było dość przerażające i niewytłumaczalne. Jak widzieliście, Shy Unique wbiegła do środka, gdy tylko zobaczyła dużą i półprzeźroczystą postać unoszącą się obok. Według wielu osób jest to jeden z najbardziej wiarygodnych momentów uchwycenia ducha lub istoty na kamerze. Fakt, że była to transmisja na żywo, a nie tylko wideo, sprawia, że jest to o wiele bardziej przerażające. Jak myślisz, co to było? Daj mi znać w komentarzach. Numer trzy. Użytkownik Reddita o nazwie M R B dziewięćdziesiąt dziewięć przesłał w styczniu dwa tysiące dwudziestego roku filmik, w którym czujnik jego samochodu Tesla wychwycił coś dziwnego. Siedział ze swoją córką w Tesli Model trzy i kiedy planował zaparkować samochód w garażu, kamera złapała ciemną postać stojącą przed jego samochodem, kiedy nikogo tam nie było. Kilka osób w komentarzach uważa, że jest to usterka oprogramowania, podczas gdy inni uważają, że możliwe jest, że czujniki mogą wykrywać duchy. W każdym razie jego córka była tym bardzo zszokowana. Kilka dni później pisał na Reddicie, że od tego czasu nie był w stanie uchwycić żadnych podobnych sytuacji. Więc co to było? Błąd czy duch? Co o tym sądzicie? Numer dwa. Kiedy natknąłem się w internecie na poniższe zdjęcie postaci z długimi palcami, pomyślałem, że postać sama w sobie jest wystarczająco przerażająca. Ale zdjęcie pochodzi z filmu na kanale YouTube Daniego Donahue. Na filmie widzimy kobietę idącą do swojego samochodu, która w pewnym momencie napotyka na rogu ulicy postać, która wpatruje się w nią, próbując ukryć swoje palce. Gdybym ja spotkał taką postać, na pewno bym uciekł. Kiedy kobieta jest już w samochodzie, postać zdaje się przechodzić obok niej, gdy ta na chwilę nie zwraca na nią uwagi. Na szczęście okazało się, że jest to tylko krótki horror stworzony przez utalentowanego filmowca. Mimo to pomyślałem, że zasługuje na miejsce na tej liście, ponieważ postać wygląda bardzo przerażająco. Numer jeden. W poniższym filmie ludzie z kanału YouTube Ogden Paranormal Investigations udają się do najbardziej nawiedzonego szpitala w amerykańskim stanie Utah. Szpital ten nazywa się Asylum czterdzieści dziewięć i został oficjalnie otwarty w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku. Ponieważ szpital nie miał wystarczającej ilości pieniędzy, musiał wrzucić wszystkich zmarłych do jednego pomieszczenia. Według opowieści po budynku przechadza się duch pielęgniarki, a oprócz tego mężczyzna i mała dziewczynka duch, którzy nocą chichocząc spacerują po korytarzu. Obecnie szpital stał się nawiedzonym domem, w którym ludzie twierdzą, że doświadczyli dziwnych rzeczy. W filmie regularnie uchwycają kule w różnych pomieszczeniach, a głównie w starej sali operacyjnej.
Ale najstraszniejsza część jest wtedy, gdy wchodzą do jednego z pomieszczeń, gdzie znajduje się przerażający manekin. Gdy spojrzymy na lewą stronę pokoju, zobaczymy coś przy oknie, które znika, gdy tylko kamera przesunie się w jego kierunku. Ludzie z kanału YouTube sugerują, że mogła to być obserwacja ducha. Czy byliście kiedyś świadkami czegoś przerażającego? Dajcie nam znać w komentarzach. Jeśli podobał Ci się filmik, zostaw łapkę w górę. Jeśli chcesz zobaczyć więcej filmów, które nagraliśmy, kliknij jeden z nich na ekranie lub zajrzyj na kanał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.